Cześć, witam Was serdecznie i zapraszam do materiału, w którym skupię moją uwagę na jednej specyficznej hordzie. Jest to horda przy łuku lawowym. Liczebność tej hordy to jakieś pięćdziesiąt rojaków i jest dostępna od momentu naszego przybycia do rejonu Belknap. Zajmiemy się tą hordą w ciągu dnia, e, metodą dającą nam niewidoczność. Teraz, moi drodzy, tak. Jej lokalizacja jest y, dość prosta. Tutaj mamy taker. Przesuwamy się w prawo w kierunku tego wzgórza i u jego podnóża zatrzymujemy się i kawałeczek w górę. Tu mamy łuk lawowy z wejściem od południa i od północy. My jesteśmy od strony północnej. Dlaczego już pokazuję? Biegniemy tutaj na górę. Skręcamy w lewo i tutaj jeszcze raz w lewo. Stajemy sobie w tym miejscu mniej więcej i robimy przewrót. Po to, aby spaść właśnie na tej półce. Ta półka daje nam niewidoczność. Jesteśmy tutaj niewidzialni dla świrusów. I teraz będziemy używali wabików oraz bomb rurowych. I te bym zalecał do tej metody. Więc tak, pierwszy wabik leci. No i czekamy. Pierwszy wabik tak naprawdę nie trwa wiecznie i chwilę to potrwa, zanim oni w ogóle zaczną się tym interesować, aczkolwiek dobrze jest już bombę rurową sobie przygotować na pierwszą ekipę, bo jak narobimy huku, to reszta też będzie zainteresowana. O, właśnie o tym mówiłem. Teraz sobie rzucamy tam bombę rurową. Następnie jeszcze jeden wabik. Zaraz za tym. No i będziemy resztę ekipy kończyli za pomocą bomb rurowych. Jedna, druga. Jakby coś jeszcze zostało. I proszę. To jest horda przy łuku lawowym. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Cześć!